O. O. No. Witajcie towarzysze, salut. Dzisiaj jest pierwszy odcinek A S G Zbrojownia. W tej serii będę pokazywał, jakie w mojej grupie Cowboys from Hell są repliki w ogóle. Czym jesteśmy, to już rzucałem trochę na kanale filmiki z ćwiczeń. O, kurwa, dobry towar. Więc grupę możecie ogarnąć na kanale tam z tyłu, z tyłu, na dole. Na dole! Klikając moje filmy na pewno zobaczycie co najmniej dwa. Tak myślę, że rzucałem. Ale prze-, przejdźmy do materiału. Dzisiaj wam pokażę tą replikę karabinu A U G A dwa Steyr austriackiej firmy, replikowany przez, zrobiony przez Tokyo Marui. Zajebisty. Kupiony, używany, bo, bo jestem biedny, nie? To znaczy biedny. Udaję biednego, na to mamy towar drogi, ale no trzeba stworzyć pozory, że jakoś bierzemy kasę, nie? A nie wyławiamy wszystko z morza po milionach. To w każdym razie używana replika w dość dobrym stanie. Oczywiście moje szczęście kupiłem i, i kurwa nie mogę strzelać. No nie mogę. Ale przejdziemy potem do testu na polu. Póki co teoretycznie omówimy, o co chodzi w tej replice. Tak więc tutaj mamy, już patrząc wizualnie, ulepszyłem sobie na, nalepką. Mamy nazwę, nazwałem moje cudeńko Auger dwa tysiące. Mamy magazynek, fajnie zrobiony, z Woodlandem.
A, kolimator A C M jeden X czterdzieści, bardzo fajny. Naprawdę, jest naprawdę masywny, jest naprawdę duży. Raczej tak nic, nic nie zobaczycie, ale jest konkretny. Oczywiście standardowo jak w A U G. Rączka przesuwam do przodu, na dół, do góry. Mamy stroja. Tłumik dźwięku, naprawdę jebitny, dwadzieścia jeden centymetrów, to naprawdę przyduża replika. No patrzcie, jakie to jest długie. Przy por odkręceniu gdzieś byłoby takie. To jeszcze tutaj mamy zewnętrznego. Jak widać, tutaj mamy taki farmazon, zamek. Możemy go tutaj zablokować. I tutaj mam otworę, otwór do komory. W tej komorze właściwie ona nie otwiera się tak zupełnie. To jest gearbox. Tutaj możemy zmieniać sobie hop-up. Tutaj mamy wejście, stopkę. To trzeba to otworzyć. Tam w środku mamy gearbox, możemy wkładać baterię i tak dalej. Przycisk do przeładowywania. Jest mój drugi magazynek. Tu jest. No. Kontakt i mam przeładowane. Dobra, to tak zewnętrznie. Oczywiście ta replika nie była kupiona stok. Co ty? Muszę skorzystać z usługi. Bo tu było dużo rzeczy. Nie, nie chciało mi się zapamiętywać tego. Wam pokażę. Tak. Wewnętrznie. Oczywiście, jak gość mi to sprzedawał, mówił, gearbox prawie cały wyremontowany. Już wam mówię. No, no, nowy silnik, nowe łożyska, cylinder, tłok S H S piętnaście, głowica cylindra, głowica tłoka łożyskowana i nowe okablowanie. Prędkość została zwiększona do trzystu dziewięćdziesięciu F P S, bo jakbyście zauważyli, repliki Tokyo Marui zwykle są tak robione, że mają po dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt F P S i są nastawione do tego, żeby je po prostu ulepszać, rozbudowywać. Co my tu mamy dalej? Ach, tak, tak. Gearbox V trzy, oczywiście, jak wszystkie augi. Tryb ognia pojedynczy, ciągły, wiadomo. Wykonanie tak. Warto zwrócić uwagę, jak w prawdziwym augu, w normalnym wojsku, bo to jest broń bezkolbowa, więc nie mówię kolba, korpus tutaj, on jest wykonany z bardzo wytrzymałego A B S-u, a tutaj z przodu to jest metal, to jest metal, to wszystko metal oprócz tej rączki, tu, tu, tu jest A B S, tu jest metal. Dalej. Magazynki, high-capy, trzysta kulek, dostałem trzy w zestawie. Waga trzysta trzy, trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt gram.
Normalny karabin. Długość repliki osiemset pięć milimetrów. Nie wiem, czy gość to robił z tłumikiem, czy bez, ale raczej bez tłumika. Bo bez tłumika, no wiecie, mówiłem, że tłumik tam przedłuża od dwudziestu jeden centymetrów. Dalej, lufa precyzyjna. Tutaj wam nie pokażę, jakoś tam nie rozkręcę super. Lufa precyzyjna I J B U pięćset dziewięć milimetrów. Dość długa, naprawdę. sześć przecinek zero jeden milimetra średnicy w środku. Do, dobra lufa pre-, precyzyjna. Oczywiście A U G się śmiałem, bo w tej replice w zasadzie można wszystko wycisnąć, wcisnąć i tak dalej. Można bardzo szybko ją rozłożyć, mianowicie oczywiście zaczynają się magazynka. Wyjmujemy magazynek. Mamy tutaj taki przycisk. Naciskamy go. Wyjmujemy przycisk. Wyjmujemy to. Coś tu jest? Nie ma nic. I proszę bardzo. Teraz wystarczy jeszcze. Tutaj mamy taki przycisk. Taki przycisk tutaj jest. Pierwszy zamek cofamy do tyłu. Klikamy ten magiczny przycisk. Ech, zaraza. Jebać tam. I, i tutaj mamy i mamy tutaj rozebrany A U G na dwie części. Lufę. No. Okej. I mamy łatwo auga złożonego na trzy części. Tak. Ręczna, ręczny granatnik, ręczna wyrzutnia rakiet. Trzy części, bardzo szybko zmiana. Może byśmy przeszli do testu na polu. A więc to jest replika. Zaraz będziemy przejść do testu. Tylko sobie działkę zaliczę. A więc wyszliśmy na plener w dresie i dzisiaj będziemy testować auga. Tak jak mówiłem, dzisiaj, bo scena, którą oglądaliście wcześniej, była nagrana z jakiś pół miesiąca temu. Była chujowa pogoda, A U G był nie do końca sprawny. Nie była to wina repliki. Po prostu spierdoliłem sprawę, nie? No i w każdym razie zrobimy teraz test na plenerze, bo ta broń jest naprawdę zajebista jak dla mnie. E, jako cele przygotowałem specjalnie e, złodzieja. Chodź tu, Kacpi.
Kacperski posłuży nam jako cel. Cel. Jeśli poznajecie tą mordę, to się ucieszycie, jak zostanie kulkami po twarzy. Po tej twarzy to jest, nie wiem, chyba złodziejskie nasienie. Dobra. Zaczynajmy. A więc skończyliśmy test. Wyszedł. Trochę wiało. W sumie nawet w miarę wyregulowanym to miałem wszystko. Pokazałem. <clears throat> Pokażemy, jak żeśmy trafili złodzieja. Pierwsza tarcza ustawiona była na około dwadzieścia metrów, bardzo blisko. Bardzo bliski dystans. Tak to mniej więcej wygląda. Kilka, na, kilka B B przeleciało obok, ale to nic. Dostał w większości w pysk. Dobry wynik. Dalej. To jest... To jest... To jest trzydzieści pięć metrów. trzydzieści pięć metrów jest dość, też o wiele gorzej sobie poszło, ale nadal bardzo dobrze, zważając na to, że to jest replika na kulki, trzydzieści pięć metrów i tyle w banie poszło. To jest bardzo dobry wynik. Ale to jeszcze było na poziomie, nie wiem, gdzieś dotąd, bo tarcza była ustawiona dość nisko, więc spokojnie w człowieka prawie wszystko by wleciało. I ostatnia tarcza, żeby była ustawiona jakieś czterdzieści pięć metrów. Możliwe, że leciutko dalej. To znaczy, tutaj dostał Kacpi i tutaj dostał raz Kacpi. Więcej śladów, być może jakieś odbicia.
Mógł dostać z dwa razy jeszcze w, w pysk, ale większość naboi, jak tak leciała, szła obok na prawo. Tak jak mówiłem, trochę znosiło na prawo, więc nie wiem, dostałby z dwa naboje więcej lub trzy max, ale tak, na stojącego człowieka, waląc serią, to spokojnie by dużo nabojów dalej zeszło. Generalnie replika ma zasięg jakieś czterdzieści pięć, właśnie jak mówiłem, nie wiem czy mówiłem na poprzednim nagraniu, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt metrów, coś takiego, max pięćdziesiąt pięć. Przy dobrej regulacji to jest naprawdę fajna replika, zajebista. Polecam ją wszystkim. A U G A dwa Tokyo Marui. Powtarzając. Zajebista. Jest długa, ale bardzo łatwo się do niej przyzwyczaić, bo nie ma kolby, szybka w obsłudze i najważniejsze, tego to konfidenta, tak? Kacpiego. Nigdy takim kurwom nie ufajcie. Stu. Dziurawcie takich skurwysynów, kurwa Kacpi. Nie róbcie tego w domu. Patologia pozdrawia. Yo.